Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj proszę Was o pomoc dla Kornelii, Kornelia Malczewska. Oczywiście nadal prowadzimy zbiórkę Kasi. U Kasi brakuje jeszcze ponad pięćset tysięcy złotych. Czekamy obecnie na aktualizację, która no, najprawdopodobniej nastąpi w momencie, gdy szpital w Stanach Zjednoczonych wyznaczy termin operacji. Więc tutaj wszyscy czekamy w napięciu i oczywiście te osoby, które chcą, nadal mogą wspierać zbiórkę Kasi i tak samo Kornelii, którą dzisiaj Wam przedstawię. Oczywiście będzie się to odbywało na dotychczasowych zasadach, czyli wróżenie za pomaganie. Myślę, że kochani, to już będzie taki stały punkt programu, że tak powiem, u mnie na kanale, bo pomyślałam sobie, że no, niech czemuś dobremu też ten kanał służy. Poza tym, że y, uczymy się tutaj wspólnie, że sobie doradzamy, że y, dostajecie właśnie jakieś przesłania dla siebie, niech y, też służy jakiemuś dobru. Nawet jeżeli chociażby jedna osoba tutaj y, pomogła choremu dziecku, y, to już jest jakaś korzyść. I dlatego, kochani, y, postanowiłam, że zrobię znowu taką akcję, tym, tym razem dla Kornelii, ale tak jak mówię, jeżeli ktoś dokona wpłaty na rzecz Kasi, to również przekaz dla niego zrobię. I na jakich zasadach, tak jak było wcześniej, czyli pięć złotych co najmniej wpłacone na zbiórkę równa się możliwość zadania jednego pytania do kart, bądź też jeżeli nie macie pytania konkretnego, no to jakiś tam przekaz dla Was na ten właśnie moment, taki ogólny przekaz. To, co karty same będą chciały Wam przekazać, powiedzieć. Ja pod filmem podam oczywiście odpowiedni link do zbiórki Kornelii. Pokażę Wam. To jest Kornelia, kochani. Nie wiem, czy to dobrze widać. Ta zbiórka zmierza ku końcowi, bo tam zostało no, nieco ponad dziesięć tysięcy złotych. Natomiast ta zbiórka stoi w miejscu. E, Dlaczego? Bo na tej stronie jest po prostu taka polityka, że im częściej są wpłaty, nie muszą to być jakieś duże wpłaty i dlatego ja najczęściej, jeżeli tutaj dokonuję wpłat, to robię to po złotówce, dlatego że liczy się częstotliwość, a nie wysokość wpłat. I tutaj jak na przykład mam do wpłacenia pięć czy dziesięć czy dwadzieścia złotych, no to poświęcam na to dziesięć minut, rozbijam to na odrębne, szybkie przelewy i robię po złotówce, dlatego żeby po prostu właśnie podnieść statystyki stron, czyli w zasadzie ty-, tego profilu danego dziecka. Dlatego że no, na stronie właśnie jest to tak urządzone, że tam, gdzie są często wpłaty, to ta zbiórka ląduje na stronie głównej i na jednej z pierwszych stron. Natomiast jeżeli wpłaty są rzadko, nawet chociażby były w dużej wysokości, to zbiórka taka no, wędruje gdzieś tam daleko, daleko na siedemnastą, osiemnastą, dwudziestą stronę i siłą rzeczy no, ma bardzo ograniczoną widoczność. Mało osób jest w stanie po prostu taką zbiórkę zobaczyć. Mało komu się, wiecie, po prostu chce wchodzić gdzieś tam dalej. Raczej ludzie najczęściej skupiają się na pierwszej, no może drugiej i trzeciej stronie. Dalej po prostu już nikomu się nie chce zagłębiać. I kochani, tak jak powiedziałam, no brakuje tutaj troszkę ponad dziesięć tysięcy złotych. Jak sobie zobaczycie, to ta zbiórka trwa już, kochani, od piątego lutego dwa tysiące osiemnastego roku. Jej zakończenie przypada na piątego października roku bieżącego. W porównaniu z niektórymi zbiórkami ta kwota, bo to jest prawie dziewięćdziesiąt tysięcy, niecałe dziewięćdziesiąt tysięcy, ta kwota wydaje się śmiesznie mała, ale zobaczcie, jak długo tutaj no, ciułany, ciułany jest każdy grosz. Dlatego właśnie serdecznie Was proszę o pomoc dla, dla Kornelii, bo no, ta zbiórka idzie bardzo, bardzo wolno, bardzo opornie. Wiem, że są ludzie, osoby pracujące przy tej zbiórce, które się starają, no, pokazują gdzie mogą, udostępniają w mediach, udostępniają na swoich portalach społecznościowych. No ale rzeczywiście idzie to bardzo opornie. Na co zbiera Kornelia? Kornelia, kochani, e, urodziła się z wadą mózgu, bardzo poważną wadą. I to, co dla normalnych dzieci, znaczy normalnych, w sensie zdrowych oczywiście, jest na porządku dziennym, czyli poszczególne etapy wzrostu, rozwoju, yy, nauka chodzenia, nauka mowy, jakichś funkcji motorycznych, no u Kornelii stoi pod znakiem zapytania. Ona oczywiście jest na bieżąco rehabilitowana. To, co można zrobić doraźnie, jest robione, aby jej pomóc w tym rozwoju. Natomiast no tutaj pieniążki są zbierane na terapię komórkami macierzystymi. Tutaj możecie sobie przeczytać, jaki jest cel. Terapia komórkami macierzystymi, szansa na sprawność dla Kornelii. Tutaj możecie sobie poczytać właśnie o, o jej chorobie, o tym, czym to się objawia, w jaki sposób rodzice tu próbują pomóc dziewczynce, jak, jak w ogóle to się odbywa. Jest tutaj cała historia Kornelki, więc zachęcam do, do przeczytania, bo naprawdę łapie za serce. No i cóż, kochani, zwracam się do Was z prośbą o wsparcie tej zbiórki, każdy na tyle, na ile może, również o udostępnianie, przekazywanie dalej informacji o zbiórce, bo tutaj też jest to bardzo, bardzo ważne. I tak jak powiedziałam, każdy, kto dokona takiej wpłaty w wysokości co najmniej pięciu złotych, może do mnie napisać maila, przesłać mi po prostu potwierdzenie takiej wpłaty i ja dla tej osoby postawię karty. Dziękuję Wam z góry za wszystko, bo wiem, że macie wielkie serca i pokazaliście to już przy Kasi, więc liczę na to, że po prostu no, tę kwotę uda się zebrać tutaj jak najszybciej, również dzięki Waszej pomocy. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wszystkim. Do zobaczenia i do usłyszenia, kochani. Pa, pa.